Cześć dziewczyny, witam Was bardzo serdecznie. Wiem, że nie było mnie przez dłuższy okres czasu, ale tylko dlatego, że po prostu nie było mnie w domu przez cały okres świąt, Ola, e, Sylwester oraz aż do tych ostatnich świąt e, Trzech Króli nie było mnie w domu. E, jak to się mówi, jeździłam po rodzinie. E, przyszłam do Was dzisiaj z filmem e, fryzurowym. <laughs> Nie wiem, jak to nazwać, po prostu z taką prostą właściwie fryzurą. Moja nie jest zbyt dokładna, tylko dlatego, że już mogłyście chyba zauważyć, że ja nie lubię takich zbyt perfekcyjnych fryzur. Wolę taki trochę e, ogólnie mieć jakiś plan, ale na głowie, żeby wyszedł jeszcze trochę do tego taki miszmasz. E, jest to fryzura trzech warkoczy. Z tej strony jest to warkocz holenderski, z tej strony po prostu francuski, czyli tak zwany dobierany, na końcu pleciony warkoczem klasycznym i z tyłu po prostu połączone wsuwkami, czyli jest to taki koszyczek tak zwany. Kiedyś, kiedyś mama mnie czesała w taki koszyczek, tylko że on był z dwóch stron i aż tutaj do samego końca, znaczy odtąd i przez całą głowę był to po prostu dobierany. Yy, odwrócę się, pokażę Wam, jak z tyłu po prostu pospinałam te dwa warkocze wsuwką, wsuwkami mam trzema chyba, ponieważ nie potrzeba było do tego wiele wsuwek. I teraz pokażę Wam, co było mi potrzebne do tego, żeby stworzyć taką, taki, taką jak gdyby koronę z warkoczy. Yy, oczywiście tak, lakier do włosów. Yy, ja do podniesienia użyłam tego pudru w sprayu z Got to Be Volumanie. Yy, tutaj mam yy, takie yy, gumeczki malutkie do właśnie robienia tych, yy, do związywania tych warkoczyków. No właśnie wsuwki, yy, grzebień do tapirowania, normalna szczotka. I tutaj jeszcze były mi potrzebne takie klipsy do oddzielania sobie włosów. Ta fryzura zajęła, myślę mi, mi, że nie więcej niż dziesięć minut, coś około siedmiu minut. Ten warkocz holenderski może nie jest jakiś idealny, ale ja właśnie e, lubię taki trochę nieład na głowie, jak już Wam mówiłam. W ogóle bardzo lubię się w fryzurach e, takich właśnie podniesionych. Postaram się teraz dla Was nagrywać już znowu regularnie. Mam dla Was teraz trochę fryzur, ponieważ jest karnawał. Nie wiem, czy wszystkie będą nadawały się na karnawał, ale tak naprawdę zależy, co kto lubi, ponieważ jeżeli ktoś idzie nawet na jakąś prywatkę, to myślę, że fryzura takich warkoczy jest też bardzo interesująca. To tyle. Zapraszam Was do oglądania mojego filmiku. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia już niedługo. Pa!
Zacznij od zrobienia przedziałka i oddzielenia włosów. Wydziel trzy cienkie pasma i zacznij splatać warkocz francuski, czyli tak zwany warkocz dobierany.
Warkocz francuski spleć do wysokości karku, a poniżej zakończ zwykłym klasycznym i ja związuję je taką właśnie silikonową, przezroczystą gumeczką, żeby była niewidoczna. Teraz natapiruję swoje włosy, żeby były one uniesione. Do tego używam pudra, puder w sprayu z Got to Be Volumanie. Układam je również i spryskuję lakierem. W moim przypadku jest to Elnet z L'Oreala. I zaczynam zaplatać drugi warkocz, warkocz holenderski. Polega on bardziej właśnie na tym, że dobieram włosy ja akurat tylko z góry, ale są to pasma różnej długości, dlatego będzie on taki bardziej niedbały. Robię to samo co przy, kole-, przy poprzednim warkoczu, tylko do wysokości karku, a poniżej warkocz klasyczny i silikonowa przezroczysta gumeczka. Tak wygląda to z tyłu. I teraz w jakikolwiek sposób po prostu układacie swoje włosy z tyłu, spinacie kilkoma wsuwkami, wyciągacie jeszcze kilka pasm z przodu, układacie, modelujecie całą fryzurę. U mnie tak właśnie ona prezentuje się z tyłu. Mam nadzieję, że mój filmik przypadł Wam do gustu. Pozdrawiam bardzo serdecznie i zapraszam na kolejne filmy. Pa, pa.